Dzień dobry, witamy na kolejnym spotkaniu z naszymi bohaterkami, skarpetkami. Dzisiaj mamy opowieść ósmą. Opowieść o skarpetce ósmej, która uszczelniła wronie gniazdo i zaprzyjaźniła się z wroną, bo wrony są naprawdę fajne. Prawa zielona skarpetka uciekła w pewien piątek, gdy nikt nie patrzył. Nie podobał jej się ten sposób, w jaki odzywały się do niej zimowe kalesony taty. Nie wchodząc w zbędne szczegóły, spoufalały się i były dość bezczelne. Przyznacie bowiem, że mówienie sobie hej, mała, albo jaką masz słodką piętkę, to w najmniej spodziewanym momencie może być uciążliwe. Z drugiej strony trudno się kalesonom dziwić. Zimowa garderoba z natury rzeczy jest bowiem hmm, gruboskórna. Te problemy zupełnie nie dotyczyły zielonej skarpetki lewej, która leżała sobie spokojnie między różowym podkoszulkiem B i niebieską koszulką mamy, prowadząc miłe kobiece pogaduszki na poziomie. Tak więc zielona prawa po prostu wskoczyła pod pralkę i tyle ją widzieli. Po drugiej stronie korytarza czekał na nią wspaniały buczynowy las pełen spojrzeń. Na pniach drzew widać było ogromne, szeroko otwarte oczy, które zdawały się patrzeć na otaczający świat i uważnie, i życzliwie. Rzecz jasna, nie był to, nie były to prawdziwe oczy, tylko takie wyrostki na bukowej korze, ale skarpetka, skarpetka o tym nie wiedziała. Dlatego szła, cały czas kłaniając się drzewom i powtarzając: dzień dobry, dzień dobry, ładny mamy dzień, oj, oj, jak się pan miewa. A drzewa jak to drzewa szumiały sobie spokojnie, co skarpetce zupełnie, zupełnie wystarczyło. O, świat jest piękny, myślała, nie bacząc na to, że każ- z każdym krokiem coraz bardziej oddalała się od kosza z brudną bielizną.
Tymczasem na granicy lasu i pola rzepaku słychać było taką oto rozmowę. Cały dzień cię nie ma, latasz gdzieś tylko, a ja nie mam do kogo dzioba otworzyć. No, jesteś po prostu niesprawiedliwa, moja droga. Czy musisz się uganiać za robakami? Nie. A za myszami? Też nie. Tymczasem czy deszcz, czy upał, ja ci wszystko przynoszę prosto do dzióbka. Jaśnie pani tylko sobie siedzi w komforcie i marudzi. W komforcie? W komforcie? Nie bądź śmieszny. Popatrz na tę wielką dziurę w gnieździe, przez którą wpada mi wiatr i chłodzi mi jaja. Co ja ci wysiedzę? Wygrzeję, to za chwilę mi zawieje i tak w kółko. Ładny mi komfort. O, to może usiądź jakoś swoim grubym kuprzem na tej dziurze, a wiatr nie będzie przez nią wpadał. Ej, bo jak ja cię dziobnę, to zobaczysz. Jaki gruby kuper? Może się sam przyjrzyj w kałuży. Też coś, gruby kuper. Żebyś wiedział, że jak latasz sobie po świecie, to przylatują tu do mnie różne wrony i gdybym tylko chciała, to bez trudu znalazłabym sobie najsympatyczniejszego męża. No już nie bocz, nie bocz się, moja kochana. Wiesz przecież, że w całym buczynowym lesie nie ma piękniejszej wrony od ciebie. Gruby kuper. No, no najdroższa. Zaraz polecę i przyniosę trochę suchych liści, żeby uszczelnić nasze gniazdko. Gruby kuper też coś. No, tak jak już się pewnie domyśliliście, rozmowę prowadziło wronie małżeństwo, zamieszkujące gniazdo na wierzchołku wielkiego starego buka, choć ptaki kłóciły się praktycznie codziennie. Była to bardzo, bardzo kochająca się para, która bez siebie po prostu nie mogła żyć. Pan Wrona dla pani Wrony dałby się oskubać, a ona dla niego obleciałaby całą, całą ziemię dookoła. Oczywiście dziura w gnieździe to był poważny problem. Przede wszystkim ze względu na jajka, które pani Wrona właśnie wysiadywała i nie chodziło o to, że wiatr mógł je przewiać. I pisklaki nabawiły się kataru jeszcze przed wykluciem jajek. Po prostu któreś z nich mogłoby wypaść i zginąć i nie nauczyć się latać. No, tragedia gotowa. Dlatego trzeba było sprawę załatwić jak najszybciej. I pan Wrona wiedział o tym doskonale. Leciał teraz nad ścieżką biegnącą przez środek lasu, rozglądając się uważnie za czymś, czym można by było skutecznie załatać tą nieszczelność. W pewnej chwili, oj, dostrzegł naszą zieloną skarpetkę, która na moment przysiadła sobie na mchu i słuchała śpiewu ptaków. O, to jest coś w sam raz dla mnie, pomyślał pan Wrona, pikując w dół i już po chwili wracał do swojej pani Wrony, dumnie niosio, niosąc w dziobie znalezisko. Teraz powinno być dobrze, zakrakał, upychając prawą zieloną skarpetkę w dziurze. Teraz żaden wiatr nie będzie nam straszny. Hm, pani Wrona wciąż była odrobinę nabzdyczona z powodu grubego kupra, dała się jednak udobruchać, bo załatane gniazdo faktycznie stało się bardziej komfortowe. Z czasem też okazało się, że ze skarpetką można sobie trochę poplotkować, poobgadywać męskie skarpetki albo ptaki rodzaju męskiego. A wiadomo, że nikt tak dobrze nie zrozumie kobiety jak druga kobieta.
Jednak prawdziwe korzyści z obecności skarpetki w gnieździe ujawniły się wtedy, gdy na świat przyszły pisklęta. Prawa zielona pomagała wronim rodzicom pilnować dzieci i dzięki temu wronia para mogła sobie polecieć na randkę albo po prostu rozprostować skrzydła. W roli opiekunki małych wroniąt zielona skarpetka czuła się naprawdę wyśmienicie. Skończyliśmy kolejną naszą historię. Zapraszamy do wykonania rysunku i czekamy na Wasze prace. Dziękujemy.